Renata Grochal, Onet Opinie, witam Państwa. Naszym gościem jest dzisiaj prokurator Ewa Wrzosek, Stowarzyszenie Prokuratorów Lex Super Omnia. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Pani prokurator, wczoraj Komisja Specjalna Parlamentu Europejskiego przyjęła raport na temat wykorzystywania Pegasusa między innymi w Polsce. Jest on miażdżący dla naszego kraju. Jeden cytat przytoczę. Informacje zebrane za pomocą oprogramowania szpiegującego są wykorzystywane w kampaniach oszczerstw przeciwko krytykom rządu i opozycji za pośrednictwem kontrolowanych przez rząd mediów państwowych. Jak pani ocenia ten raport?
Przypomnijmy może albo zwróćmy uwagę na to, że jest to raport końcowy, on jeszcze będzie procedowany przed Parlamentem Europejskim i w pierwszej połowie czerwca.
W czerwcu ma go raport przyjmować parlament.
Tak, tak, dokładnie będzie, będzie dyskusja nad tym, nad tym projektem, tak? Znaczy nad tym końcowym raportem już, bo to już jest końcowy raport. Natomiast no rzeczywiście, tak jak pani zauważyła, jest to raport miażdżący dla Polski. Polska i Węgry tam są szczególnie jakby w pierwszej kolejności wymienione jako te kraje, w których Pegasus był wykorzystywany przez władze w sposób systemowy do łamania zasad do łamania praworządności, do łamania demokracji.
Przypomnijmy, że u nas między innymi pani była inwigilowana Pegasusem, Roman Giertych, szef sztabu Koalicji Obywatelskiej.
I na to wszystko właśnie raport zwraca uwagę, że tak naprawdę ten system, system szpiegujący, który komisja to zauważa, może być wykorzystywany w sprawach najbardziej drastycznych przestępstw o charakterze terrorystycznym, ale był wykorzystywany zupełnie nie w tym celu, w jakim nawet nasze służby specjalne próbują tłumaczyć, że jest używany do zwalczania przestępczości. On jest stosowany właśnie do zwalczania przeciwników władzy, do zwalczania aktywistów, prawników. I, I w tym raporcie jest też zawarte bardzo mocne stwierdzenie, że tak naprawdę systemowo Pegasus był wykorzystywany po to, aby rządzący utrzymywali się przy władzy. Więc to jest bardzo poważny zarzut zawarty w tym raporcie.
Tak, jest tam napisane wprost, przepraszam, że wejdę pani w słowo, że, że od dwa tysiące piętnastego roku był wykorzystywany, odkąd PiS objęło władzę i zaczęło demontować system sądownictwa i od tego czasu przejmowało kolejne instytucje w kraju, instalując partyjnych lojalistów we wszystkich strategicznych urzędach. Mocno.
To jest właśnie bardzo mocne stwierdzenie, ale ja może zwrócę tylko uwagę na to, że tutaj niestety taki nie, niechlubny prymat w tym raporcie wiodą Polska, Węgry, Włochy, Grecja, ale to jedynie w Polsce przedstawiciele władzy, przedstawiciele organów władzy publicznej nie spotkali się nigdy z przedstawicielami Tej komisji. Nawet na Węgrzech takie spotkanie miało miejsce. Więc tutaj, jeśli chodzi o, o, o przedstawicieli naszych władz, przyjęli zasadę, że tego problemu po prostu nie ma, że, że uda się to zbyć takim bardzo i często powtarzanym tekstem, że wszystko dzieje się legalnie, wszystko dzieje się zgodnie z prawem i wszystko jest, program ten używany jest wyłącznie do zwalczania przestępczości, a tak ewidentnie nie jest i ten raport jest tego dowodem.
A co się dzieje w śledztwie w sprawie wykorzystywania Pegasusa przeciwko pani, czy, czy w pani telefonie zainstalowania tego programu szpiegowskiego?
Niewiele, niewiele. To znaczy ja mam wrażenie, że prokurator prowadzący aktualnie to śledztwo w prokuraturze okręgowej w Warszawie wykonuje dokładnie te czynności, które musi wykonać, bo polecił je sąd. Są to czynności, które w głównej mierze zostały przeze mnie zawnioskowane do prowadzenia. Natomiast wiele z tych wniosków dowodowych jest również odrzucanych. Został odrzucony na przykład wniosek o powołanie w charakterze biegłych specjalistów do zbadania mojego telefonu biegłych Citizen Lab, którzy już ten telefon przecież badali i oni jako jedni z nielicznych na świecie dysponują stosowną wiedzą i oprzyrządowaniem, oprogramowaniem umożliwiającym zdiagnozowanie tego rodzaju włamania na telefon.
Ale czy pani jako osoba poszkodowana w tej sprawie dowiedziała się w ogóle, dlaczego pani zainstalo- zainstalowano tego Pegasusa?
No de facto to czytajmy ten raport Komisji Śledczej Parlamentu Europejskiego. Tu nie ma merytorycznego uzasadnienia. Być może pan minister Zbigniew Ziobro pała jakąś nieuzasadnioną w mojej ocenie antypatią do mojej osoby. Być może, i, i to w zasadzie nie jest nawet być może, chce w ten sposób wyeliminować mnie, chciał wówczas i, i teraz to kontynuuje. Przecież no, zwrócę uwagę na to, że wystąpił z wnioskiem o uchylenie mi immunitetu, co jest jakby pierwszym etapem do przedstawienia mi zarzutów karnych i najprawdopodobniej wyeliminowania w ogóle z zawodu prokuratora, usunięcia z funkcji prokuratora. Więc ja mam niestety wrażenie, że wszystko to, o czym ostrzegałam jako prokurator, mówiąc o łamaniu niezależności prokuratury, ale mówiłam w pewnym sensie takim generalnym, teraz ćwiczę na własnej osobie. Stykam się z tymi wszystkimi mechanizmami, z którymi wcześniej właśnie zetknął się pan senator Brejza czy pan mecenas Giertych, czyli z bezpodstawnymi zarzutami, z taką totalną inwigilacją przy wykorzystaniu nie, nie, bezprawnych narzędzi. I, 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 I właśnie to teraz trochę nawiążę do tej swojej sprawy, bo w przyszłym tygodniu jest kolejny termin rozpoznania jej przed Izbą Odpowiedzialności Zawodowej Sądu Najwyższego. Ja mam wrażenie, że jestem aktualnie w takiej rzeczywistości trochę kafkowskiej. Jestem oskarżana na podstawie nie tylko materiałów niejawnych, ale nawet część zarzutów, część wniosku o uchylenie immunitetu jest niejawna. Ja nie wiem o...
Ale mówi pani o tym, o tym postępowaniu dotyczącym rzekomego namawiania do ujawnienia tajemnicy z postępowania prokuratorskiego, ze śledztwa.
Tak. To jest to postępowanie i jeszcze dodam na marginesie, że druga prokurator, która w, stoi w tej samej, stała w tej samej sytuacji procesowej jak ja, właśnie uzyskała odmowę uchylenia immunitetu ze strony udzielać tych informacji, więc znaczy skala manipulacji w tym postępowaniu prowadzonym przez prokuraturę regionalną w Szczecinie jest tak duża, co więcej, tutaj prokurator regionalny wcześniej wykorzystuje tą swoją uprzywilejowaną sytuację procesową, bo on o sprawie mówi, naruszając pewne zasady niejawności postępowania.
Ta, która miała pani rzekomo ujawniać te informacje.
Ja jako strona tego postępowania pewnych rzeczy ujawniać nie mogę pod rygorem odpowiedzialności karnej, natomiast jestem przekonana, że to postępowanie prokuratorów Prokuratury Regionalnej w Szczecinie kiedyś doczeka się odrębnego postępowania w sprawie ich zachowania.
I przypomnijmy, że tego Pegasusa zainstalowano pani po tym, kiedy podjęła pani decyzję o umorzeniu, o odmowie umorzenia śledztwa, czy że trzeba prowadzić śledztwo w sprawie wyborów kopertowych.
Znaczy w tej sprawie dokładnie nic się nie dzieje, nic się nie dzieje bez przyczyny i, i, i no, przerażające i bardzo przygnębiające jest tylko to, że prokurator generalny korzysta ze wszystkich będących w jego dyspozycji możliwości i narzędzi, aby wyeliminować niewygodnych dla siebie prokuratorów.
A w sprawie wyborów kopertowych nic się nie wydarzyło, nikt nie został ukarany za zmarnotrawienie siedemdziesięciu milionów złotych.
Nic się nie dzieje.
Ale chciałam zmienić temat. Została odwołana rozprawa przed Trybunałem Konstytucyjnym, ponieważ nie zjawili się sędziowie, którzy powinni się zjawić. Nie udało się pani prezes Przyłębskiej zebrać pełnego składu. Przyszło tylko dziesięciu sędziów z piętnastu. Mimo że reszta była w Trybunale. Po prostu postanowili nie wziąć udziału w rozprawie. I co dalej? Czy Trybunał będzie już do końca kadencji Prawa i Sprawiedliwości sparaliżowany?
Jeśli chodzi o, o, o sytuację Trybunału Konstytucyjnego, a właściwie organu, który przed dwa tysiące piętnastym rokiem był Trybunałem Konstytucyjnym, teraz mamy do czynienia tak naprawdę ze swego rodzaju atrapą tego organu, bo, bo trudno powiedzieć, że jest to Trybunał, że jest to Strażnik Konstytucji. W ocenie wielu jest to kolejna izba Sejmu, kolejna izba, izba parlamentu, która po prostu ma za zadanie przyklepanie różnego rodzaju często kontrowersyjnych ustaw, które z parlamentu wychodzą.
No teraz to chyba tak właśnie to wygląda, skoro różne frakcje w PiSie walczą ze sobą właśnie w Trybunale i Trybunał jest sparaliżowany przez te walki, ale Trybunał miał się zająć sprawą sporu kompetencyjnego, a konkretnie sprawą Mariusza Kamińskiego i ułaskawienia Kamińskiego, jego zastępcy z czasów Centralnego Biura Antykorupcyjnego, pana Macieja Wąsika. I czy co będzie dalej z tą sprawą?
Dodajmy rzekomego sporu kompetencyjnego, bo tutaj nie ma sporu kompetencyjnego, to jest, Trybunał obraduje, rozpatruje tą sprawę na wniosek byłego marszałka Sejmu, pana Kuchcińskiego. Jeśli chodzi o jakby spór pomiędzy prezydentem a Sądem Najwyższym w kwestii tego, czy prezydent w tej danej konkretnej sytuacji mógł zastosować prawo łaski. Natomiast
Czy mógł ułaskawić osoby, które były skazane nieprawomocnie?
tak, tu chodzi o pana Mariusza Kamińskiego, pana Macieja Wąsika, jeszcze dwie osoby z byłego kierownictwa C B A, osoby, które zostały skazane na kary pozbawienia wolności i dziesięcioletnie zakazy pełnienia funkcji publicznych, przypomnijmy.
I znaczy dla prawników sytuacja jest prosta. Pan prezydent w tej konkretnej sytuacji nie mógł zastosować prawa łaski. Jest to oczywiście jego prerogatywa przewidziana w Konstytucji, natomiast nie można stosować tego rodzaju procedury i ułaskawiać osób, które są nieprawomocnie skazane, czyli de facto niewinne. Natomiast jakie to będzie miało konsekwencje? Konsekwencje tego rodzaju będą takie, że już na dziewiątego czerwca Sąd Najwyższy wyznaczył termin rozpoznania kasacji oskarżycieli posiłkowych w tej sprawie, której to rozpoznanie może skutkować powrotem sprawy do Sądu Okręgowego w Warszawie, który, przypomnijmy, rozpatrywał apelację od wyroku skazującego pana Kamińskiego i, i, i pozostałych panów z kierownictwa C B A na, na kary pozbawienia wolności. Apelację w tej sprawie złożył sam pan Mariusz Kamiński, pan Maciej Wąsik, czyli były apelacje zarówno na korzyść <clears throat> domagających się uniewinnienia właśnie funkcjonariuszy pana Kamińskiego i pana Wąsika. I z chwilą, kiedy prezydent skorzystał z prawa łaski, czyli jak to ładnie określił, postanowił uwolnić wymiar sprawiedliwości od rozstrzygania w tej sprawie. Ja może przypomnę taką rzecz, która nam gdzieś umyka po drodze. Pan Mariusz Kamiński wycofał swoją apelację. Czyli jeżeli sprawa wróci do ponownego rozpoznania do Sądu Okręgowego w Warszawie, to sytuacja procesowa Mariusza Kamińskiego jest bardzo niebezpieczna, bo z tą chwilą przy cofniętej przez niego apelacji, przez niego i jego pełnomocnika apelacji, ten wyrok staje się prawomocny wobec niego. Więc tutaj nie mówimy tylko o ponownym rozpoznaniu sprawy, mówimy do powrotu do takiej sytuacji, w której Mariusz Kamiński może być uznany osobą, za osobę skazaną. E, więc znaczy, to są kwestie prawne, natomiast jeszcze do tej całej sytuacji może zwrócę uwagę jeszcze na jedną rzecz. Aktualnie zmienił nam się prezes Izby Karnej Sądu Najwyższego, tej izby, która właśnie będzie rozpoznawała tą kasację.
No właśnie.
Chciałabym mieć nadzieję, że ta zmiana, czyli powołanie na przez prezydenta na stanowisko prezesa Izby Karnej Sądu Najwyższego neosędziego, nie będzie miała wpływu na rozpoznanie tej kasacji. Ale niestety doświadczenie życiowe z ostatnich ośmiu lat uczy nas, że różnie ta kwestia może się potoczyć.
Czyli może być tak po prostu, że pan sędzia powie, że czekamy na wyrok Trybunału Konstytucyjnego, zawieszamy tamtą sprawę. No ale chcę panią zapytać jako prokuratora, bo słyszałam wczoraj taką od jednego z rozmówców taką koncepcję, że jeśli sędziowie Trybunału Konstytucyjnego będą paraliżować pracę tego Trybunału, czyli nie będą się stawiali na rozprawy, to można im postawić zarzut niedopełnienia obowiązków, czyli artykuł dwieście trzydzieści jeden. Co pani myśli o takiej koncepcji?
E, Trudno wyobrazić sobie wdrożenie tego w życie ze względów czysto praktycznych, bo kwestia, czy funkcjonariusz publiczny, który celowo nie dopełnia swoich obowiązków, czyli nie zajmuje się tym, czym powinien, nie zajmuje się rozpoznawaniem spraw, a to jest rolą również sędziów Sądu Trybunału Konstytucyjnego. <clears throat> Natomiast no, trzeba mieć na uwadze fakt, że w tym celu musi być postępowanie chociażby dyscyplinarne prowadzone w Trybunale Konstytucyjnym, przy aktualnym składzie Trybunału Konstytucyjnego, przy tych animozjach, przy tym patologicznym wręcz funkcjonowaniu Trybunału Konstytucyjnego, nie ma na to szans. I e, ja wrócę może do tego, od czego zaczęłyśmy, czyli do wczorajszej rozprawy przed Trybunałem Konstytucyjnym. E, Pewnie nie tylko ja, ale wielu prawników zadaje sobie pytanie, czemu to miało służyć. W sytuacji, kiedy pojawia się jakaś przeszkoda w prowadzeniu sprawy, po prostu sprawę zdejmuje się z wokandy, pojawia się komunikat stosowny. Natomiast tutaj pani, no nie prezes, jeszcze dodajmy, to nie jest już prezes, Julia Przyłębska przestała być prezesem Trybunału Konstytucyjnego w grudniu ubiegłego roku i tutaj z całą...
Czyli popiera pani stanowisko buntowników z Trybunału.
No właśnie z całą antypatią dla pana sędziego dublera Muszyńskiego niestety ten argument podzielam, bo pani, pre, pani Julia Przyłębska nie jest już prezesem Trybunału Konstytucyjnego, więc tutaj akurat takie...
No ale wykonuje obowiązki prezesa, zwołuje roz, rozprawy. No to czemu to miało służyć?
Nie wiem, ja odebrałam to, przyznam szczerze, jako taką desperacką próbę, być może oczekiwania, że ten jeden brakujący członek <clears throat> składu jednak pojawi się na sali, bo brakowało jednej osoby do rozpoznania tej sprawy. Pojawił się przecież pan były prokurator Święczkowski, czego pewnie też obserwatorzy sceny tej politycznej nie spodziewali się być może. Więc wydaje mi się, że to z jednej strony było takie oczekiwanie do ostatniego momentu, a jednak może któryś z sędziów Trybunału Konstytucyjnego, z tych tak zwanych buntowników, da się przekonać. Ewentualnie był to czysty komunikat skierowany do, bym powiedziała, prawdziwego prezesa Trybunału Konstytucyjnego, tego, który jakiś czas temu publicznie wyraził już oczekiwanie co do treści tego orzeczenia, czy orzeczenia w sprawie.
Do Jarosława Kaczyńskiego, tak?
Tak, dokładnie tak, że pani Julia Przyłębska zrobiła wszystko, co było w jej mocy, żeby jednak doprowadzić do rozpoznania tej sprawy. Chociaż na to tło, to są chyba wczorajsze i najnowsze doniesienia jakieś medialne, nakłada się również potencjalny konflikt, znaczy może nie tyle konflikt, ile sojusz pomiędzy panią Przyłębską a panem premierem Morawieckim. Przypomnijmy również, że z maili Dworczyka swojego czasu wynikało, że kancelaria premiera pozostaje w ścisłym kontakcie z Trybunałem Konstytucyjnym i pani Przyłębska ustala tak terminy rozpoznania różnego rodzaju spraw, aby to było z korzyścią właśnie dla rządu, aby pewne rozstrzygnięcia mogące wywoływać negatywne skutki dla budżetu zapadały w terminach korzystnych dla rządu.
Musimy kończyć. Chcę panią na koniec zapytać, czy to, Oznacza, że sprawa pieniędzy z K P O, czyli sprawa ustawy o Sądzie Najwyższym, którą Trybunał ma rozpatrywać, czy ona też nie zostanie rozpatrzona, bo tutaj też jest pełny skład potrzebny.
Ja myślę, że już nikt nie ma złudzeń, że jeśli chodzi o pieniądze z K P O, to nie mamy na nie najmniejszych szans, bo to nie tylko ta sprawa nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym. Ja może też przypomnę, że jednym z kamieni milowych jest na przykład sposób procedowania przez Sejm ustaw. A z jakiego rodzaju sytuacją mamy aktualnie do czynienia, kiedy pojawił się projekt zmiany ustawy o funkcjonowaniu i organizacji Trybunału Konstytucyjnego, zmniejszający ilość sędziów koniecznych do obsady pełnego składu Trybunału z jedenastu do dziewięciu. No jest to ewidentna, po pierwsze, wrzutka poselska, więc działanie niezgodne jakby z pewnymi dobrymi praktykami legislacyjnymi, kiedy projekt poselski zastępuje prawidłowo procedowany projekt rządowy, nie podlega żadnym konsultacjom, opiniom prawnym. Co więcej, mamy mało czasu, ale pewnie również i pani zwróciła uwagę na to, że w uzasadnieniu tego projektu jest odwołanie do wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który swojego czasu, <clears throat> którego swojego czasu rząd pani Beaty Szydło nie chciał opublikować, a gdy w końcu przymuszony niejako opublikował wyrok Trybunału Konstytucyjnego dwa K czterdzieści siedem na piętnaście, to z takim bardzo niestosownym komentarzem, że ten wyrok został wydany z naruszeniem prawa. Więc tutaj tak naprawdę my już teraz nie rozmawiamy o prawie, my rozmawiamy na, o polityce, y, która to prawo gdzieś odsunęła na y, margines tak naprawdę y, procedowania i, i, i bardzo trudno przewidzieć, co się będzie działo w tej sprawie. Natomiast szans na pieniądze z K P O nie mamy.
Mam wrażenie, że politycy PiSu też się z tym pogodzili. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem była pani prokurator Ewa Wrzosek. Ja się z państwem żegnam. Renata Grochal. Do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję.